Moi drodzy, święta wielkanocne to jest czas zwycięstwa, czas zwycięstwa łaski Boga, tego wszystkiego, co potwierdza wielkie dary Bożej miłości w każdym z nas. A ich szczególną orędowniczką jest Matka Najświętsza w tym roku fatimskim, a jednocześnie w tym naszym oczekiwaniu na peregrynację na kopię cudownego obrazu jasnogórskiego. Życzę wszystkim, aby to był czas zwycięstwa Bożej łaski, umocnienia darów pokoju, miłości i tego wszystkiego, co będzie nas jednoczyło z Bogiem i między nami. Niech Pan Bóg błogosławi.
Drodzy widzowie, bracia i siostry, święta Wielkiej Nocy są świętami radości i nadziei. Wychodzimy na spotkanie Jezusa Zmartwychwstałego. Będziemy Go często spotykać. Przychodzi do nas zawsze z tym samym pozdrowieniem. Pokój wam. Przychodzi do nas, którzy jesteśmy smutni, którzy jesteśmy depresyjni, którzy jesteśmy lękliwi, którzy żyjemy strachem. Pokój wam mówi, dlatego że nam przynosi swój pokój, nie ten nasz, ale swój. I dlatego pierwszym moim życzeniem dla was, żeby go przyjąć właśnie z tym pozdrowieniem. Pokój wam. Niech pokój zagości w naszych sercach. Niech pokój zagości w naszych domach. Niech pokój zagości w naszych szkołach, biurach, uczelniach i również w miejscach pracy. W naszym osiedlu, w naszej wsi, w naszym mieście. Dlatego, że pokój jest szczęściodajny. Gdy pokój przyjmiemy, wówczas jak w śnieg we wiosennym słońcu nasze obawy, nasze lęki, nasze troski będą się rozpuszczać i wydadzą zielone liście i piękne kwiaty. A więc niech wiosna tego zmartwychwstania będzie również wiosną naszego serca, naszego umysłu, wiosną naszego życia i idźmy naprzeciwko Chrystusa, bo On przychodzi z przyszłości. Spotkajmy Go i pokłońmy Mu się, podejmijmy Go za kolana, jak to robili uczniowie i święta Maria Magdalena. Panie, Ty wszystko wiesz, Panie, przyjmuję Cię. Szczęść Boże wszystkim.